Cześć dziewczyny, witam Was bardzo serdecznie, a w tym odcinku jak wybrać okrycie wierzchnie do figury, jakie mamy rodzaje okryć na wiosnę, w jaki sposób dopasować te okrycia, żeby służyły nam do jak największej ilości stylizacji. Z okryć, które na pewno chciałabym Ci zaproponować, a z tego względu, że możesz to łączyć też i zastępować nim marynarkę, jest crop trench. Crop trench nosimy do dzianinowej sukienki, tak jak ja mam teraz. Możemy crop trench założyć do jeansów, możemy założyć do spódnicy, możemy założyć do spódnicy bliżej ciała i możemy założyć do spódnicy, która jest szersza. Dla kogo będą crop trenche? Bardzo ważną rzeczą w stylizacji jest to, gdzie się to okrycie kończy, a gdzie zaczyna się dół. Więc jeżeli chodzi o crop trenche, nie muszą być one takiej długości jak ja mam. Są też crop trenche, które są krótsze. Są też crop trenche, które lekko sięgają ku biodru i mają też czasem taki drobny pasek, który tutaj można sobie zawiązać w talii. Oczywiście też w przypadku takich krótkich crop trenchy jak ja mam, może wystylizować ten trench tym, że przewiążecie go paskiem, żeby podkreślić to najszczuplejsze miejsce. Zatem dla kogo będą crop trenche i komu bym je poleciła? Jak już wiesz, ta pozioma linia stylizacyjna, czyli to kończenie się koloru jest bardzo ważne, dlatego że tak naprawdę to jest ten moment, który, jeżeli jeszcze to ubranie jest kontrastowe, a nie monochromatyczne, bardzo mocno zaznaczy łączenie dwóch materiałów. W związku z czym, patrząc na sylwetkę, bardzo mocno będzie się właśnie akcentowała ten moment odcięcia. I kiedy my zaznaczamy to odcięcie, zaznaczamy w tych miejscach, które są naszym atutem. Czyli każda sylwetka ma inne atuty. I jeżeli jesteś sylwetką, która ma bardzo ładnie zaznaczoną talię, to możesz właśnie taki crop trench kupić taki, który się kończy w talii. Jeżeli chcesz bardziej nadbudować biodra, to kup taki trench, który będzie do bioder, czyli będzie budował jego objętość, bo pamiętaj, że ta linia przecięcia to jest coś na zasadzie takiej, że krzyczymy: uwaga, patrzcie, bo tu mam ładnie. Także naprawdę to jest bardzo ważna zasada poziomej linii stylizacyjnej i bacznie się temu przypatrujcie. Szersze biodra, na pewno nie wybieraj crop trencha, który będzie się kończył na linii bioder, ponieważ zostaną one poszerzone, więc lepiej by było, że jeżeli masz szersze biodra i zapewne szczupłą talię, to dobrze by było, żebyś wybrała ten trench krótszy.
Następnym okryciem, którym zaliczyła do fajnych okryć wiosennych, jest wełniana marynarka albo z fajnym dodatkiem wełny. Jest to takie okrycie, które naprawdę sprawdzi się do bardzo wielu stylizacji. Możesz je łączyć z jeansami, możesz je łączyć z dzianinową sukienką, ze spódnicą. Możesz połączyć to ze spódnicą krótką, mini spódnicą, więc tych możliwości jest tak dużo, więc myślę, że naprawdę w każdej szafie taka marynarka powinna się znaleźć. Jeśli chodzi o kolor, ja jak przychodzi wiosna, lato, to już bardzo gustuję w jaśniejszych barwach. Kończy się u mnie kolor czarny, używam go bardzo rzadko, natomiast oczywiście zależy to od typu kolorystycznego, od tego, jaką masz garderobę. Dopasuj ją tak, aby po prostu pasowała do co najmniej 4 rzeczy w Twojej szafie, więc jeżeli myślisz o zakupie marynarki, warto postawić na dobrą jakość. I zwróćcie też, dziewczyny, uwagę na to, że nawet takie oversize'owe marynarki, one również mają różną długość. Jak będziecie przymierzać taką <laughs> marynarkę, to może się okazać, że będzie jednak kluczowe te 6-7 cm do góry czy na dół, więc zwróćcie proszę na to uwagę, żeby również zgodnie z tą zasadą poziomej linii stylizacyjnej pasowało nam to do sylwetki. Następną propozycją jest bomberka. Ta bomberka jest dosyć krótka, bo ona mi sięga do talii, czyli na pewno świetnie mi się sprawdzi w jeansach z wysokim stanem. Fajnie będzie wyglądała do spódnic rozkloszowanych. Fajnie też będzie wyglądała do jeansów czy do nawet długości mini. Lubię tą długość taką do talii, ale każda z nas ma takie miejsce, które lubi podkreślać. Więc pamiętajcie, że możemy regulować tą długość poprzez wybór okrycia, bo te bomberki też będą miały różne długości i naprawdę warto zwrócić na to uwagę. I za chwileczkę pokażę Wam bomberkę, która już będzie mi sięgała bardziej do linii bioder. Bomberka, ale już w zupełnie innej długości. Tutaj ta bomberka już sięga linii bioder, praktycznie no, u mnie jest ciuteczkę nad biodrami i właśnie tak jak mówiłam o tej poziomej linii stylizacyjnej, możecie nią, dziewczyny, manewrować, także naprawdę zwróćcie na to uwagę. Bardzo ważną funkcję też pełnią kieszenie, gdzie one są osadzone, bo one też odstają zwykle i budują nam sylwetkę, więc wybierając okrycie, również patrzcie, na jakiej wysokości są te kieszenie. Kieszenie budują objętość. I okrycie, do którego będę Was namawiać, okrycie, które naprawdę jest modne od wielu sezonów i zobaczcie, i to okrycie stale wraca, to jest trench. Dobrze wybrać go w bazie albo w swoim ulubionym kolorze, który powtarza Ci się w szafie, tak żebyś naprawdę dowolnie mogła komponować swoje stylizacje.
Tutaj znowu jestem w sukience dzianinowej. Ja zresztą, tak jak mówiłam wcześniej, specjalnie zostawiłam tą jedną bazę, żeby Wam pokazywać te proporcje sylwetki. I zobaczcie, że to jest jeden z ważniejszych, często popełnianych błędów stylizacji, to znaczy jak nam wychodzi zza płaszcza spódnica, sukienka te 10-15 cm i to wygląda naprawdę źle. Dlatego, że bardzo mocno widać ten jasny kolor na dole. Tworzą nam się właśnie jeszcze dodatkowe linie, dwie linie stylizacyjne i zwracamy uwagę na dół sylwetki. O ile jest to do przeżycia, chociaż dla mnie ta długość w ogóle jest nie do przeżycia, nie podoba mi się, ale to jest moje takie subiektywne, to jeżeli mogłaby to udźwignąć sylwetka wysoka i bardzo szczupła, natomiast przy większości sylwetek no to będzie naprawdę złe połączenie. Jeżeli wybieracie trencze, to do czego je wybierać? Jeżeli wybieracie sukienki, to zwróćcie, dziewczyny, uwagę na to, aby te sukienki nie wychodziły Wam z płaszcza. Czyli jeżeli ta sukienka będzie takiej długości, że ten płaszcz będzie nam tą sukienkę przykrywał, to będzie wtedy właśnie ta dobra długość, bo nie będzie Wam się robiła ta linia dodatkowa stylizacyjna, czyli będziecie miały po prostu płaszcz i już botki. Także to jest jedna z ważniejszych zasad stylizacji. Jeżeli chodzi o trencze, to też trencze mają różne długości. Zapewne możecie też wybrać tą długość trencza, jego odcięcia. No i zasada jest taka, im dłuższy trencz, tym bardziej nam skróci sylwetkę, w związku z czym do sylwetek bardzo drobnych, bardzo niskich może to nieco obciążyć sylwetkę. Jeżeli chodzi o trencze, zwróćcie też uwagę na to, gdzie są kieszenie, jak są naszyte oraz na guziki. Zwykle guziki, dwurzędowe guziki poszerzają sylwetkę, chyba że są naszyte tak, że nam budują talię, że są dosyć blisko. Ale trencz może być właśnie z jednym ciągiem guzików i może być z dwoma ciągami guzików. Też jeżeli chodzi o trencze, zwróciłabym uwagę na ozdobniki na ramionach, czyli jeżeli jesteś sylwetką, która ma szersze ramiona, a nie chcesz ich poszerzać, to nie kupuj trenczy z takimi ozdobnymi pagonami. Natomiast jeżeli masz wąziutkie ramiona i chciałabyś je nadbudować, to właśnie takie elementy nam je powiększą. No i oczywiście ważne właśnie jest kieszenie i poziom zaznaczenia talii.
Za dzisiejszy odcinek bardzo serdecznie Wam dziękuję. Jeżeli macie jeszcze jakiekolwiek pytania, bardzo proszę, żebyście pisały do mnie i koniecznie zasubskrybujcie ten kanał. Widzę, że dużo z Was ogląda, ale nie klika, a jak klikniecie subskrybuj, to będziecie miały przypomnienie. Także serdecznie Was zapraszam na następny odcinek. Chciałabym też, żebyś wiedziała, że bardzo jest dla mnie ważne to, co myślicie o tych stylizacjach, czy macie jakiekolwiek problemy w stylizacjach odnośnie tutaj tego odcinka i okryć wierzchni. Śmiało piszcie w komentarzu, ja bardzo chętnie będę na te Wasze zapytania odpowiadać. Także bardzo Wam dziękuję za dzisiejszy odcinek i zapraszam do subskrybowania. Do zobaczenia.